Pomysł nauki i zabawy dla dzieci w wieku od siedmiu do trzynastu lat powstał w głowach przedstawicieli łódzkiego Experymentarium. Podczas siedmiu kolejnych spotkań młodzi ludzie mają okazję poznać wiele interesujących zawodów.
To odkrywanie jakichś nowych umiejętności, nowych tematów. Kolejne zajęcia to odpowiednio chemia kosmetyczna, zajęcia z designu, zajęcia astronomii, zajęcia połączone z planetarium.
Uniwersytet zbiera dzieci w kolejne soboty do końca stycznia. Część zajęć odbywa się w manufakturze, inne, jak te dzisiejsze, w wyjątkowo interesujących miejscach.
W tej chwili możemy zobaczyć z komputera przygotowana wcześniej rozmowa jest emitowana, widać na tym pasku. Zostało.
Ogólnie fajne korytarze zwiedzić, tam jest tak fajnie, ciemno, trochę strasznie. I mi się podoba ten ponury, mm, ponury budynek.
Chciałam jakoś urozmaicić dziecku weekend. No, że on jest takim inteligentnym dzieckiem, wszystko go interesuje, no to pomyślałam, że warto spróbować.
Proszę pana, a ja i z kolegą e, robili, e, nagry, robiliśmy taki mini program, czyli mówiliśmy, że co nam się tu podoba.
Dla dzieci te zajęcia mogą mieć decydujący wpływ na wybór przyszłego zawodu, a na razie są okazją do dobrej zabawy i pogłębiania swej szkolnej wiedzy.